Na targach w Rydze się okazuje, że nie tylko my siejemy ferment, bo jest Ala, która ma co?
Winnicę i swoje wino, znaczy w sumie nie moje, ale w rodzinnej firmie.
Ładne, takie.
Tak, uprawiamy winorośla, mamy dziewięć szczepów, siedem białych i dwa czerwone.
Czym to wino się wyróżnia?
Tym, że jest polskie, a w Polsce nie jest dosyć znane. Zrobione z sercem i no, z najwyższej jakości winogron.
Sercem tak jak nasze kiszoneczki.
Tak, więc to nas łączy.
Gdzie? A można zwiedzać winnicę?
Oczywiście zapraszamy, można się z nami kontaktować, przeprowadzamy degustacje, oprowadzamy po hali produkcyjnej, można przyjechać i zobaczyć, jak to u nas wygląda. Oczywiście można się przespać też w naszym hotelu, więc nie trzeba od razu wracać. Nie trzeba mieć kierowcy.
Niesamowite. Winnica niemczańska, gdzie można zdobyć? Czy można też zamawiać?
Można zamawiać online na naszej stronie internetowej winnica niemczańska kropka p l.
Także obserwujcie i korzystajcie z dobrych polskich produktów, moi drodzy.